Na program Siła Uśmiechu zaprasza sponsor. Klinika stomatologiczna Corten Dental Elite. Czy wiesz, że ponad 50% ludzi uważa uśmiech za pierwszą rzecz, na którą zwracają uwagę podczas poznania nowej osoby? Wniosek jest prosty. Warto zadbać o biały i zdrowy uśmiech. To prostsze niż myślisz i wcale nie będzie bolało. Za chwilę przekonasz się, co oznacza siła uśmiechu. Na początek kilka pytań, które wszyscy chcielibyśmy zadać.
A wiecie co? Byłem ostatnio u stomatologa i nie mam żadnych nowych ubytków. I myślę, że to dlatego, bo myję zęby zawsze po śniadaniu, po obiedzie, po kolacji, przed pracą, po pracy, a nawet po basenie.
Po basenie? A dlaczego po basenie?
Czy po wizycie na basenie trzeba myć zęby? Nie.
Chlor zawarty w wodzie w basenie powoduje rozmiękanie szkliwa, więc jak od razu bezpośrednio po basenie byśmy umyli zęby, to byśmy dodatkowo uszkodzili to szkliwo.
Ostatnio podczas mycia zębów zauważyłam, że krwawią mi dziąsła.
Oj, niedobrze. Może trzeba ograniczyć szczotkowanie.
Ale ja chcę mieć domyte zęby.
Czy naprawdę trzeba ograniczać szczotkowanie, kiedy krwawią dziąsła?
Czy przy krwawiących dziąsłach należy ograniczyć szczotkowanie? Wręcz przeciwnie. Przy krwawiących dziąsłach, gdzie toczy się stan zapalny, musimy wzmożyć szczotkowanie. Można zastosować miękką szczoteczkę, dzięki czemu będziemy myć zęby, ale nie będziemy tych dziąseł urażać. Natomiast warto się skonsultować z lekarzem, żeby sprawdził, jaka jest przyczyna tego stanu zapalnego.
Anna to prawdziwa kobieta sukcesu. Żeby z nią porozmawiać, przenosimy się do hotelu pod Warszawą, gdzie trwają przygotowania do organizowanej przez nią biznesowej konferencji.
Wspaniale, że jesteście. Tutaj dużo się dzieje, zatem zapraszam do ogrodu.
O tak, tu będzie w sam raz.
Kiedy przychodzi do mnie klient, bo uruchamia własną działalność gospodarczą, bądź jakąś inicjatywę własną, albo przez wiele lat prowadzi swoją firmę, ale ten wizerunek, czyli logo, nazwa, strona internetowa, materiały reklamowe były totalnie niespójne z misją, z wizją i wartościami przedsiębiorstwa, to tu jest moja rola, żeby zanurzyć się w głąb oceanu, wydobyć ten wyróżnik i sprawić tak, żeby ta marka była spójna.
Z tych samych powodów Anna postanowiła zadbać o idealny wygląd zębów. W jej pracy uśmiech jak z Hollywood to odpowiedni znak rozpoznawczy. Dlatego Annie marzą się porcelanowe licówki pasujące do jej wizerunku, który konsekwentnie buduje. Tak ważną sprawę trzeba omówić z przyjaciółkami. Dobrze, że zawsze są na miejscu.
Znamy się z Anią dokładnie rok krócej niż moja firma, 9 lat, bo znam się z Anną od początku swojej firmy. Najpierw biznesowo, potem troszkę jakichś tam prywatnych relacji. No i aktualnie pracujemy razem i nad moją marką, i nad Ani eventem, i nad wspólną kawą, i nad wspólnym spacerem, także <laughs> działamy razem i pracujemy razem. Kiedy Ania powiedziała, że będzie miała nowe zęby, powiedziałam, no okej, super, ponieważ wiem, że Ania to robi tylko dla siebie. Anna już jest w pełni kompletnym, zdefiniowanym człowiekiem, bizneswoman, piękną kobietą, a zęby są tylko po to, żeby to tylko podkreślić, tylko dać taki jej element blasku, takiego show, którym Ania i tak już jest.
Kasia szybko przekonała się do pomysłu przyjaciółki, nieco inaczej zareagowała Magda.
Trochę mnie to zdziwiło, że Ania chce sobie poprawić uśmiech. Według mnie ma piękne ząbki, perliste, śliczne, fantastyczne. Natomiast wiem, że Ania jest perfekcjonistką i jednocześnie bardzo jej zależy na budowaniu relacji, lubi budować te relacje, dlatego no, chciałaby zadbać o ten perfekcyjny uśmiech. I wydaje mi się, że ten perfekcyjny uśmiech doda jej też pewności siebie.
Dobrze mieć takie przyjaciółki. Po przeanalizowaniu tematu czas przystąpić do działania.
Wygląd to nie wszystko. Ważne jest to, żeby zadbać o zdrowy uśmiech, więc jest to jakaś inwestycja większa i należy ją odpowiednio wcześniej zaplanować. Często też się wiąże to z zaawansowanymi zabiegami ortodontycznymi, ale potem efekty są naprawdę bardzo zadowalające.
Czy Annę przed założeniem licówek czeka leczenie ortodontyczne? Przekonajmy się. Przenosimy się do kliniki.
Bardzo proszę. Jak tam się Pani miewa?
Dziękuję, bardzo dobrze. Tutaj przyszłam pełna nadziei na uzyskanie trochę więcej informacji na temat mojego małego, wielkiego marzenia.
A jakie jest to marzenie?
Słyszałam wielokrotnie o takim efekcie Hollywood Smile i chciałabym uzyskać troszkę więcej informacji na ten temat. Z tego, co ja się orientuję, to chyba jest to związane z nałożeniem licówek, tak?
Jest to jedna z metod, licówki porcelanowe, które właśnie gwarantują taki efekt.
Mhm.
Natomiast oprócz tego jest jeszcze ta możliwość wykonania takiego innego zabiegu mniej inwazyjnego, który nazywa się bonding. Natomiast żeby to mieć pewność, którą z metod możemy u Pani zastosować, no musimy przeprowadzić kilka badań.
A bolesnych?
Nie, absolutnie. Miłe i przyjemne.
No to jestem gotowa.
No to zapraszam.
Dziękuję.
Skan 3D zębów to doskonalszy następca tradycyjnych wycisków. Technologia ta pozwala tworzyć modele 3D zębów z niespotykaną wcześniej precyzją. Dzięki temu specjaliści mogą dokonać kompleksowej oceny stanu pacjenta i zaprojektować indywidualny plan leczenia. Sprawdźmy, jaki plan dla Anny przygotowała pani doktor.
Pani Aniu, mam Pani wyniki i dobre wiadomości.
Cieszę się bardzo.
Możemy zrobić ten wymarzony uśmiech.
Wspaniale.
Tylko zanim to wykonamy, jest kilka zębów do przeleczenia i możliwe, że leczenie kanałowe. Ale to nie potrwa długo.
O, a tak mniej więcej?
Myślę, że w miesiąc powinniśmy się wyrobić z tym wszystkim. I potem możemy odbudować Pani piękny uśmiech.
Okej.
Z tym, że przewidywałabym u Pani w dwóch etapach.
Mhm.
W pierwszym etapie tak zwany bonding, czyli odbudowę kształtu, koloru tych zębów i funkcji materiałem kompozytowym. I potem, jak już wszystko będzie dobrze, po kilku miesiącach będziemy mogły wymienić Na porcelanowy.
Mhm. Aha, czyli to jest taki prawidłowy proces, że najpierw...
Tak, dwuetapowy.
Myślę, że wszystko już dla mnie jest jasne i możemy rozpocząć leczenie. Ja jestem gotowa.
To świetnie. Pani Aniu, to zapraszam do rejestracji.
Dziękuję pięknie pani doktor.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Dziękuję i do zobaczenia.
No niestety jest tak, jak się spodziewałam. Jest kilka zębów do leczenia, w tym kanałowe, ale potrwa to tylko miesiąc, więc dam radę.
Anna umawia się na kolejną wizytę, a my sprawdźmy, co nurtuje innych pacjentów.
Kupiłam ostatnio szczoteczkę soniczną do zębów i czuję, że mam doczyszczone zęby.
<laughs> No co ty? Dałaś się nabrać? Przecież to zwykły chwyt marketingowy.
Czy szczoteczka soniczna lepiej umyje zęby? Tak, szczoteczka soniczna umyje te zęby dokładniej i szybciej. Tak samo szczoteczka elektryczna. Jest to spowodowane dużą ilością obrotów, które te szczoteczki wykonują, a my nie jesteśmy własną ręką tego w stanie wykonać.
Wracamy do metamorfozy Anny. Wyleczenie kilku ubytków zajęło miesiąc, czyli wszystko według planu. A zatem czas na kolejny etap. Teraz wystarczy już tylko jedna wizyta, aby Anna wyszła z kliniki z efektem Hollywood Smile.
Dzień dobry, witam pani doktor.
Dzień dobry Pani Aniu. Jak się Pani miewa?
Świetnie, dziękuję pięknie.
Przypomnę Pani jeszcze raz, jak będzie wyglądać ten zabieg. Mamy specjalne przygotowane nakładki, które odtwarzają już Pani właściwy kształt zębów. Na podstawie tych nakładek będzie odbudowywać każdy ząb po zębie, cały Pani uśmiech. Dzięki temu zęby uzyskają jednolity kształt i kolor. Zaczynamy.
Zaczynamy.
Zęby Anny zostaną pokryte specjalną żywicą kompozytową, czyli materiałem dentystycznym wykorzystywanym także przy leczeniu ubytków próchnicowych. Tworzywo to jest niezwykle elastyczne, dzięki temu można je łatwo modelować, by idealnie przywierało do szkliwa. Już niedługo Anna uzyska swój wymarzony efekt Hollywood Smile. To dla niej wielki dzień, a szczególne chwile najlepiej przeżywać z przyjaciółmi. Do kliniki zbliża się już Małgosia.
Ania od jakiegoś czasu już kładła nacisk na to, że potrzebuje tej zmiany, jeżeli chodzi o nowy uśmiech, o nowe zęby. Zaplanowałyśmy to, że to musi się wydarzyć. Jestem podekscytowana teraz w oczekiwaniu na Ani uśmiech, nowy uśmiech, ponieważ ja kiedyś przechodziłam też taką metamorfozę i też nie mogłam się doczekać spotkania właśnie z najbliższymi i ich reakcji.
Najpierw sprawdźmy, jak na swój nowy uśmiech zareaguje główna zainteresowana.
Ojejku, wow. Przepiękne. Jest taki naturalny blask, na którym mi właśnie zależało, jednolity kolor, estetyka. No jest Pani mistrzynią. Dziękuję ślicznie.
Bardzo się cieszę, że się podoba.
Bardzo.
Pani Małgosiu, to już czas przygotować kwiaty.
Wow, Aniu, jak pięknie, jak ja ci gratuluję, że spełniło się twoje marzenie.
Cześć, Małgosiu. Dziękuję ślicznie.
A ja mogę towarzyszyć tobie w tym.
Tak, dobrze, że jesteś.
Dziękuję ci bardzo, proszę, to dla ciebie.
Dziękuję pięknie. Dziękuję. Jest to właśnie taki efekt, na którym mi zależało, bo jest uśmiech naturalny, piękny, estetyczny i jak zostaną mi założone licówki, to już w ogóle nie wiem, co to będzie za Hollywood Smile. Już za tydzień jest moja ważna konferencja biznesowa, no i będę mogła na niej się pojawić z takim właśnie nowym, pięknym, naturalnym, estetycznym uśmiechem, który na pewno doda mi jeszcze blasku i odwagi do realizacji śmiałych marzeń.
Konferencja za tydzień, ale z takim uśmiechem trzeba się od razu gdzieś pokazać.
Ten piękny uśmiech trzeba celebrować, więc wyruszam z moją przyjaciółką na miasto i będziemy świętować tą nową, piękną zmianę.
Zapowiada się udany wieczór. Tak działa siła uśmiechu. Na program Siła Uśmiechu zaprosił sponsor Klinika Stomatologiczna Corten Dental Elite.